Dzień dobry Państwu, witamy po raz kolejny dzisiaj, tym razem na konferencji prasowej z trenerem Szymonem Grabowskim. Przed nami mecz z Motorem Lublin. Trenerze, poprosimy o przedmeczowy komentarz, później przejdziemy do pytań dziennikarzy.
Dzień dobry. Na pewno jesteśmy bardzo zadowoleni i w takim dobrym nastroju przygotowujemy się do tego inauguracyjnego spotkania w Ekstraklasie na swoim boisku i to jest dla nas największy pozytyw, że po tym dłuższym czasie będziemy mogli przede wszystkim zagrać dla naszych kibiców i, i na naszym stadionie. To nas, można powiedzieć, motywowało przez cały, cały tydzień, to nas motywuje i myślę, że w dniu meczowym będzie dokładnie tak samo. Przyjeżdża jeden z Beniaminków do nas, zespół, który jest bardzo dobrze poukładany, zespół, który ma powtarzalne zachowania i myślę tutaj, tutaj my skupiamy się głównie na sobie, ale też analizujemy to, co, co, co przeciwnik ma nowego do zaproponowania względem, względem chociażby ostatniego sezonu. Spodziewamy się bardzo trudnego spotkania, spodziewamy się spotkania, w którym, w którym na pewno Motor też będzie chciał szukać swoich szans po to, żeby, żeby wywieźć stąd korzystny rezultat, ale my nie wyobrażamy sobie innego scenariusza jak taki, że, że, że trzy punkty zostają w Gdańsku. Dziękuję.
Dziękuję trenerze, poprosimy o pytania. Karolina zgłasza się pierwsza.
Karolina Skulska, Lechia kropka net. No to zacznę od pytania o sytuację kadrową. Czy coś się zmieniło w ostatnich dniach?
Tak, sytuacja kadrowa w Lechii jest, można powiedzieć, rozwojowa i to w tym dobrym znaczeniu tego słowa. Można powiedzieć, że trenujemy praktycznie w komplecie, poza Koprem, poza, poza Luisem. Tutaj wszyscy mm, trenują. Mamy jeszcze odczuwalne, można powiedzieć, skutki ostatniego spotkania względem kilku zawodników, ale mam nadzieję, że to nie przeszkodzi im w, w, w tym, żebyśmy mogli z nich skorzystać w stu procentach.
Drugie pytanie o ten Motor, bo w zeszłym sezonie dwa razy przegraliście. Wiadomo, że Motor jest dzisiaj inny personalnie, jest nowy trener, ale na ile też te wnioski, które wyciągaliście w lipcu zeszłego roku i w grudniu, pomagają wam, wam też w przygotowaniu się pod ten piątkowy mecz?
Ogólnie nie rozpatrujemy tego, co było, skupiamy się na przyszłości i, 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 i tak do tego podchodzimy. Myślę, że Motor od dłuższego czasu jest drużyną, która, zespołem, która tworzy przede wszystkim kolektyw i, i to jest widoczne w każdym momencie na, na boisku. Pewne zachowania zostały, można powiedzieć, po trenerze Feio, że tak, że tak to nazwę. Trener Stolarski wprowadził też kilka swoich rozwiązań i, i jest to, myślę, bardzo widoczne. Jesteśmy, myślę, gotowi na, na drużynę, drużynę Motoru, ale to my jesteśmy dla nas najważniejsi i to, i to my musimy skupiać się na sobie, chociażby nawet usprawniać te rzeczy, które nie wychodziły nam we Wrocławiu.
Dzień dobry, Paweł Stankiewicz, Dziennik Bałtycki. Trenerze, czwór, czwórkę z plusem wystawił pan Luisowi D'Arrigo. Czy to oznacza, że zostanie pan przy tym układzie na, na to najbliższe spotkanie? Dziękuję.
Czwórka z plusem to nie szóstka i, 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 i dlatego tutaj mam różne w głowie scenariusze względem Luisa, czy względem tej pozycji, czy względem momentami struktury. Dlatego, dlatego myślę, że też tutaj do końca, do końca jeszcze nie ma tego końcowego pomysłu, jeśli chodzi o personalia na spotkanie piątkowe.
Włodzimierz Machnikowski, Radio Gdańsk. Panie trenerze, czy z tym Motorem to nie jesteśmy troszeczkę na musiku? Jeśli chodzi o mecz wyjazdowy ze Śląskiem Wrocław na terenie wicemistrza Polski, mieliśmy taki komfort, że niezależnie od tego, jak to się skończy, nawet z wkalkulowaną porażką nie byłoby rozdzierania szat. Natomiast teraz, zważywszy, co Motor zaprezentował, czy może jaki wynik osiągnął w pierwszej kolejce i to, że teraz gramy u siebie, to jak nie z Motorem, to z kim? Nie czuje pan, czy może pan chce wzbudzić taką presję, że tutaj musimy wygrywać, bo jak nie z Motorem u siebie, no to rzeczywiście takich rywali z tej półki w takiej sytuacji będziemy mieli stosunkowo nie, niedużo.
Zupełnie nie rozpatruję tego pod kątem, jak nie z Motorem, to, to, to z kim. Motor jest, myślę, bardzo dobrym zespołem, równorzędnym, jeśli chodzi pewnie o nas, a my będziemy chcieli pokazać, że, że to my mm, jesteśmy lepsi i postaramy się wygrać. Będziemy chcieli tak samo wygrać z Motorem, jak chcieliśmy we Wrocławiu, czy jak za chwilę będziemy chcieli wygrać z, w Poznaniu, czy, czy, czy z innymi rywalami. Tutaj w naszym podejściu do, do Ekstraklasy nic się nie zmieni, jeśli chodzi o pierwszą ligę. Każdego przeciwnika traktujemy z bardzo dużym szacunkiem i z każdym przeciwnikiem chcemy, chcemy wygrać. Tutaj jest to dopiero druga kolejka i zupełnie nie, nie, nie patrzymy też w, przez pryzmat tego, że to my musimy wygrywać, bo, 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 bo co? My musimy wygrywać, bo chcemy, chcemy mieć jak najwięcej tych punktów. My chcemy wygrywać, bo gramy u siebie, my chcemy wygrywać, bo chcemy dawać radość sobie i przede wszystkim naszym kibicom. Także rozpatrujemy to tylko przez pryzmat tego, że e, nasza praca musi nam dać trzy punkty e, i wtedy wszyscy będziemy zadowoleni.
Z dużym spokojem i z cierpliwością odpowiadał pan na pytania dziennikarzy po konferencji, po meczu we Wrocławiu, gdzie próbowano troszkę zdyskredytować postawę zespołu. Mówiono o tym, że piłkarze nie, nie chcieli się podnieść, zwlekali, no nie zachowywali się do końca po sportowemu. Miał pan takie poczucie, że troszeczkę chciano umniejszyć i to, co Lechia pokazała, i to, jaki wynik osiągnęła?
Dziennikarze mają prawo pytać, a, a moim obowiązkiem jest odpo- odpowiadać najlepiej, jak tylko potrafię. I myślę, że to, to, to poprzestańmy na tym. My staramy się w każdym meczu, czy z każdego meczu będziemy też wyciągać wnioski, żebyśmy też nie byli odbierani w ten sposób, nawet przez ludzi momentami nieprzychylnie nastawionych Lechii. Także, także to też biorę, biorę do, do siebie i Tylko i wyłącznie praca ma sprawić to, że, że w przyszłości takowych komentarzy czy, czy, czy próby stwierdzeń zupełnie nie będzie.
I o Maksyma Chłania jeszcze chcielibyśmy. To zaczyna się turniej olimpijski, to już od dziś. Jaką rolę widzi pan dla Maksyma? Jak to może wpłynąć na jego rozwój kariery? Jak to może wpłynąć na jego pozycję w Lechii także? No jak zostanie mistrzem olimpijskim, to pan mistrza będzie miał w drużynie, to, to, to troszeczkę się okoliczności zmienią. O ten turniej olimpijski Maksyma w tym projekcie chciałbym zapytać.
Może się okoliczności zmienią, jak Max zostanie mistrzem olimpijskim, czego, czego na pewno mu życzę, ale nie zmieni się na pewno sam Max, bo myślę, że go znamy właśnie z tej strony, że jest to dzieciak, który chce kopać w cudzysłowie piłkę w każdym, w każdym momencie dnia i nocy. Także Max się tutaj na pewno nie, nie zmieni, a, a jeżeli jego wartość, jeżeli jego, jego doświadczenie będzie, będzie większe, no to, no to to z korzyścią dla mnie, z korzyścią dla, dla klubu, ale z korzyścią dla, dla Maxa. Także dzisiaj bodajże o dziewiętnastej trzymamy kciuki, kciuki za Maxa, czekamy na niego cierpliwie, ale też już z tyłu głowy mam taki spokój, bo, bo jest nas coraz więcej, jeśli chodzi o, o te personalia, więc myślę, że też tutaj bez Maxa na ten moment będziemy sobie dobrze radzili.
Tomek Galiński, Wirtualna Polska. Ja tak zapytam, może nie wiem, nie do końca o, o ten najbliższy mecz, ale o, po tym, po ostatniej kolejce, tej pierwszej, wpadła mi w oko taka statystyka, że Lechia wykonała najmniej sprintów i przebiegła najmniejszy dystans w tym takim sprincie. To jest powód do niepokoju, czy po prostu specyfika tego meczu, tak to, to, z tego to wynikało? Jak pan się na to zapatruje?
Oczywiście, jeżeli popatrzymy na statystyki całej kolejki, jeśli chodzi o, o, o tą intensywność, nie była w naszym wykonaniu najlepsza, ale myślę, że to, to w głównej mierze wpływ na to miały warunki meczowe, czyli, czyli właśnie to, to spotkanie było toczone w, w, przez większość, szczególnie drugiej połowy, kiedy byliśmy, można powiedzieć, ustawieni na swojej połowie. Nie, nie za bardzo było momentów, które, które sprawiłyby, że moglibyśmy, czy po, potrzebowalibyśmy, musielibyśmy przyspieszać i, i w tym H S R-ze czy, czy w sprincie tych metrów dużo zrobić. Także tutaj, tutaj spokojnie myślę, że jakieś takie wnioski będziemy mogli wyciągać po, po kilku rozegranych kolejkach, w którym miejscu, jeśli chodzi o, o tą intensywność w Ekstraklasie, w Ekstraklasie jesteśmy.
A ja chciałem jeszcze zapytać indywidualnie o dwóch piłkarzy. Rifet Kapić, czy on już jest gotowy, bo tutaj zagrał ten pierwszy mecz chyba poniżej możliwości, oczekiwań i roli, którą pełnił dotychczas w drużynie. I na plusie z kolei chyba Camilo Mena, który wielką robotę zrobił nie tylko gdzieś tam na skrzydle, oddalając piłkę od swojego pola karnego, ale także już czysto w defensywie. To, to, to chwilami te interwencje były wręcz zachwycające. Podziela pan tę opinię, że Kapiczowi troszkę brakuje i jest pod kreską, a Camilo Mena zdał ten pierwszy egzamin ekstraklasowy?
E, Zupełnie, zupełnie nie patrzę w ten, pod tym kątem. Ricky Kapic, można powiedzieć, odbył dwie jednostki treningowe przed meczem ze Śląskiem. Praktycznie nie brał udziału w jakimkolwiek przygotowaniu, więc Ricky Kapic jest tym jednym z tych zawodników, dla którego ten okres, w którym jesteśmy, jest to dalej okres przygotowawczy. Mamy takich zawodników kilku, stąd może taka, taka opinia, że w tamtym roku prezentowali się lepiej. Tutaj na razie też nie, nie patrzę tak, nawet jeśli chodzi o Camilo Menę czy, czy innych zawodników, nas stać na pewno na więcej i każdy, kto, kto zna tą drużynę, każdy, kto zna tych zawodników, wie, że my pokazaliśmy tylko i wyłącznie część swojej twarzy, część swojego prawdziwego oblicza i, i musi być lepiej, będzie lepiej zdecydowanie po, po, po pewnie kilku, kilku tygodniach, kiedy, kiedy już będziemy pracowali na tych swoich obrotach.
Dzień dobry, panie trenerze, Damian Nitka, Lechia Gda kropka p l. Jesteśmy, jak wiadomo, w trakcie okienka transferowego, więc pewnie te pytania się co tydzień będą pojawiać, ale czy ktoś może dołączyć jeszcze do zespołu na ten najbliższy mecz z Motorem Lublin? Wiemy, jakie są pogłoski, co się pisze w mediach, więc czy jest taka szansa? Dziękuję.
Powiem szczerze, pewnie w każdej pogłosce jest trochę prawdy, ale na tą chwilę ta kadra, którą, którą my mamy, ja się na niej skupiam i tych zawodników przygotowuję do, do, do spotkania z Motorem, także w mojej opinii na tą chwilę nic się nie zmienia. Moje, moje myśli są sfokusowane na tych zawodnikach, których na tą chwilę mamy.
Już chyba więcej pytań nie widzę. Dziękujemy zatem za dzisiejszą konferencję, wcześniejszy briefing. Widzimy się w piątek na meczu z Motorem Lublin. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.